Nagrywanie. A dzisiaj dziadek z Wikusią zagra, tak?
Spikusią.
Tak, z Wikusią, pewnie, że tak. Zagramy jeden pojedynek. A tutaj masz królika. Króliczek masz taki? Biały? White. O, to po angielsku, tak? Ty mówisz już po angielsku, to dziadka nauczysz może, co? Nauczysz dziadka? Tak? Tak się robi?
Eluno, daj mi siłę.
Króliczka? Tak. O, biały. Oj, oj, oj. No dobrze, spróbujemy zagrać. Co tu mamy? Tu może...
To mamy.
No właśnie, co tu mamy? Zostawimy jedną kartę, a trzy odrzucimy, tak? O, zmienił kolor króliczek.
You're baby.
Różowy, pink. O, a żółty?
Yellow.
Yellow. O. A różowy to pink, tak?
You're baby.
O, ale zmienił kolor. Co on tutaj, ten króliczek wyprawia? Co on wyprawia, ten króliczek? No dobrze, zagrajmy taką kartę. A czerwony?
Da. Da.
Czerwony jest też królik, czy nie? A czerwony? O, o, bam zrobił, bam.
Mama.
No, trzeba uruchomić. O, jest biały. Biały jest teraz. Króliczek, tak? O, super. No dobrze, zagrajmy tutaj taką kartę. No, niech jest.
Da.
Kartę, tak, kartę. O. A jak zmienia się u króliczka kolorek? Co? O, niebieski teraz był.
Blue.
Co? Niebieski był? Czy nie? Joj, joj, joj. No dobrze, zadamy trzy Jaki?
You should be. Blue.
A, różowy. A różowy to pink.
B.
Wow, no pięknie, pięknie. Pink różowy. No dobrze, co tutaj zadać? Trzy obrażeń. Nie ma komu. Nie ma komu. No dobrze, tu może zagrajmy w ten sposób. Czy trzy obrażeń zadamy, czy nie? Na razie nie, na razie nie. O, czerwony teraz jest. A teraz żółty.
Yellow.
Yellow. Żółty, tak. A zielony?
E.
Zielony jak?
Niebieski teraz.
Blue.
Blue. O, niebieski
Blue.
to blue. O, super.
Blue.
Super. No dobrze, co tu zagramy? Taką kartę może, co? O, jeszcze jedną. Stać nas, a co tam, nie? Stać nas? Pewnie, że tak. Teraz żółty królik się zrobił. Gryziesz królika? Co? Co tutaj? Co tutaj się dzieje? Wow, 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 ale załatwił. Chyba, Wiktoria, dziadkowi pomożesz wygrać, czy nie? O, o pięknie. Zobacz, jaki różowy teraz. Oj, oj, oj. Różowiutki. No to co teraz tutaj? 3 punkty trzeba zadać chyba, co? Uda się czy nie? O, udało się. Jeszcze raz może, co? Jeszcze raz. Będzie mniej może. Tu uzdrowimy troszkę, tak? Uzdrowimy. 2 punkty do zdrowia, tak? <laughs> Uzdrowimy, pewnie, że tak. A liczyć umiesz już, czy nie? 1, 2, o, Wolpinger. Patrz, jaki Wolpinger. <laughs> Prawie jak piesek. <laughs> Prawie jak piesek. Joj, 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 to trzeba chyba polikwidować to wszystko, co? No, zagrajmy to coś takiego może.
Gotowe.
Oj, oj, oj. To i liczymy. 1, tu 1, tak? A potem po 1 to co jest? 2 czy nie?
2,
2. A potem ile?
3,
3. No pięknie. A potem ile?
4,
4. Tak, ładnie. Oj, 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 ale poleciał tutaj. Oj, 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 musimy to zniszczyć, jak się uda w ogóle. O, udało się. Udało się. No dobrze. No spróbujemy tak, nie wiem co. No dobrze, zagrajmy to może.
Okej, no coś tu mamy, coś tu mamy. Nie ma komu dać, nie ma komu dać do zdrówka. Wow, wow, wow. No dobrze, tu zagrajmy może takie coś. Okej. Przywrócimy do zdrówka, co? Bo tu nam tyle zadał, że szok. Szok. <laughs> Tak. <laughs> Wikusia śmieje się z dziadka, tak? Wow, zobacz. <laughs> Szarżujący nosorożec. Joj, oj, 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 nie, o nie. <laughs> Co teraz będzie? Co tu teraz on wyprawia, co? Chyba nie damy rady, co? Damy radę? Co? Wygrać czy nie? Czy porażka będzie chyba, co?
Laska będzie.
No, może tak. Może będzie porażka. Chyba tak będzie. <laughs> Chyba tak będzie. Jaj, jaj, jaj. Co teraz? Co tutaj? Co tu zagrać w ogóle? Co tu w ogóle zagrać?
To nie jest prawidłowy cel.
Nie ma komu, nie ma komu.
Gotowe.
Jaj, jaj, jaj. A, ma tutaj sekret zadziałał i poleci. Oj, oj, oj. Jemu starczy chyba, co? <laughs> Chyba mu starczy. No pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Zobacz, co tutaj wyprawia z nami, co? Ale pogrywa. Oj, oj, oj. I dziękujemy już, tak? Dziadkowi już dziękujemy. Akurat mu starczy. O, super. Załatwił sprawę z nami, co? <laughs> Porażka. <laughs> Porażka, powiedz, tak? I co? Pozdrowimy tutaj wszystkich.
Kap.
Pozdrowimy wszystkich oglądających, tak? Od Wikusi. Powiedz, pozdrawia Wikusia. Tak? Papa. Papa zrobimy? Papa.
Papa.
No, trzymajcie się. Dużo zwycięstw życzymy, tak? Z Wiktorią, tak? Wikusia też życzy dużo zwycięstw. Nie daliśmy rady. No trudno, no trudno. Taka gra, no taka gra, nie? Tutaj nic więcej nie byliśmy w stanie zrobić. Porażki musimy przyjąć i nie będziemy płakać przecież, nie? Co, Wiktoria? Nie będziemy płakać. Pewnie, że tak. No. No trudno, nie udało się. Może następnym razem, tak?